Cześć, tu MacGuffin. Pojawił się we Wszechświecie numer 36 z Wieloświata, gdzie szatan rządzi wszystkim, a nie Bóg. Dzisiaj pokażę wam American Christian Science Fiction Thriller. Film z 2023 roku pod tytułem Zmiana. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Mężczyzna o imieniu Kevin Garner wychodzi z jeziora w okropnym stanie i przypływa na brzeg. Poprzez narrację ujawnia, że to nie jest jego świat i stara się znaleźć drogę do domu. Osusza się i zaczyna iść, ale podczas spaceru naciska przycisk na nadgarstku i znika w powietrzu. Przypomnienie z wcześniejszego czasu. Kevin jest menedżerem funduszy hedgingowych, który właśnie dowiedział się, że rynek nieruchomości załamał się, a jego firma zamyka się, zwalniając wszystkich pracowników. Po usłyszeniu tych druzgocących wiadomości Kevin, który jest osobą wychodzącą z alkoholizmu, postanawia porzucić trzeźwość i zatopić swoje smutki w alkoholu. Dociera do baru w hotelu i zamawia drinka, ale zanim zdąży wziąć choćby jeden łyk, podchodzi do niego kobieta o imieniu Molly. Molly ujawnia, że jej przyjaciele wezwali ją, aby przyszła porozmawiać z Kevinem i nakłoniła go do zaproszenia jej na randkę. Kevin przyjmuje tę sytuację i zaczyna flirtować z Molly. Pyta ją, jak mają dalej postępować, a Molly przedstawia im całe życie. Od pierwszej randki przez piątą randkę, do wspólnego gotowania i chodzenia do kościoła, aż po moment, kiedy są małżeństwem i zaczynają mieć problemy, ponieważ takie jest życie. Kevin odsuwa drinka i mówi, że normalnie zgodziłby się z nią, ale teraz najgorsza rzecz, jaka mogła mu się zdarzyć, się właśnie wydarzyła. A jednak siedząc tu z nią, nic z tego się nie liczy. To zdanie robi naprawdę duże wrażenie. Prosi ją, aby wypiła z nim herbatę. A ona się zgadza. Lata później Kevin i Molly są już małżeństwem. Jednak ich związek zaczyna się rozpadać od czasu zaginięcia ich syna Daniela, co doprowadziło oboje do fatalnego stanu psychicznego. Kevin przychodzi do swojej nieszczęsnej pracy, gdzie jego młody szef go nienawidzi, obwiniając ludzi takich jak Kevin za to, że jego rodzice stracili dom. Kiedy Kevin wraca z pracy do domu, dzwoni do Molly i przeprasza za swoje ostatnie zachowanie. Mówi, że tak bardzo tęskni za Danielem. Molly pyta go, czy zapłacił rachunki, na co Kevin wścieka się, zauważając, że jest w pracy przez cały dzień, więc nie ma możliwości płacenia rachunków. W trakcie swojej złości jego samochód ulega strasznemu wypadkowi z ciężarówką. Następnie Kevin zostaje wyciągnięty z samochodu przez nieznanego mężczyznę i ponownie traci przytomność. Kiedy budzi się po raz drugi, znajduje się w zaułku, a mężczyzna wciąż tam jest. Mężczyzna przedstawia się jako dobroczyńca i mówi, że ma dla Kevina propozycję pracy. Kevin jest zdezorientowany i próbuje wrócić do swojego samochodu, ale gdy dociera na drogę, ani samochód, ani nikogo innego tam nie ma. Całe miasto jest całkowicie opustoszałe.
Kevin pyta mężczyznę, gdzie wszyscy się podzieli, a on odpowiada, że nigdzie się nie wybierali. To Kevin zniknął. Kevin się złości i grozi mężczyźnie, ale ten tylko się śmieje i mówi, że ich spotkania zazwyczaj nie przebiegają w ten sposób. Kevin jest zdezorientowany i mówi, że nigdy wcześniej nie spotkał tego mężczyzny. Mężczyzna zaprasza Kevina na kolację. Kevin jest niepewny, ale pragnąc wyjaśnienia tego, co się dzieje, zgadza się. Gdy Kevin i dobroczyńca przybywają do kawiarni, wydaje się, że wszyscy tam obecni są przerażeni dobroczyńcą. Podczas rozmowy z dobroczyńcą Kevin uświadamia sobie, że w rzeczywistości jest on szatanem. Dobroczyńca mówi, że nigdy nie spotkał religijnej wersji Kevina, na co Kevin pyta, co ma na myśli. Dobroczyńca ujawnia, że teoria multiversum jest prawdziwa i istnieje niezliczona liczba Kevinów w niezliczonych wszechświatach, a nowi pojawiają się za każdym razem, gdy Kevin stoi przed jakimś wyborem. Dodaje, że ma zdolność przenoszenia ludzi z jednego wszechświata do innego i wymieniania ich z alternatywnymi wersjami z innego wszechświata. Dlatego nie było nikogo na zewnątrz, ponieważ nie są już obecni w oryginalnym wszechświecie Kevina. Dobroczyńca ujawnia, że gdy ludzie nie zgadzają się co do tego, jakie wydarzenie miało miejsce, to nie dlatego, że widzą je z własnej perspektywy i przez pryzmat swoich uprzedzeń, ale dlatego, że on wymienia ich z doppelgangerami, którzy rzeczywiście widzieli inną wersję wydarzenia. Na przykład Molly oczekiwała, że Kevin zapłaci rachunki dzisiaj, mimo że nigdy tego nie obiecywał, ponieważ dobroczyńca przeniósł oryginalną Molly do innego wszechświata, a ta Molly, z którą Kevin się spotkał, obiecała, że zapłaci rachunki. Kevin jest wstrząśnięty. Dobroczyńca wyjaśnia, że te najprostsze nieporozumienia są wystarczające, aby stworzyć kompletny i całkowity chaos. Kevin nie wierzy mu, a dobroczyńca mówi, że wymienił oryginalną Molly już jakiś czas temu, kiedy Kevin dał jej specjalny wisiorek. Kevin mówi, że Molly po prostu przestała nosić ten wisiorek, ale dobroczyńca ujawnia, że oryginalna Molly nigdy go nie nosiła. Wściekły Kevin żąda, aby dobroczyńca udowodnił, że potrafi przenosić ludzi, przenosząc kogoś z restauracji, na przykład ich kelnerkę, Tinę. Gdy dobroczyńca ma zamiar to zrobić, Tina i jej rodzice wydają się zrozpaczeni, a Kevin zmienia zdanie. Jednak jest już za późno i Tina znika przed ich oczami. Dobroczyńca mówi, że generalnie wymieniłby Tinę na doppelgangera z innego wszechświata, ale Kevin by w to nie uwierzył, więc musiał wysłać Tinę do wszechświata, w którym w ogóle nie istnieje. Jednak ma to straszny wpływ na psychikę przeniesionej osoby. Kevin nie może uwierzyć w to, co zrobił. Pyta dobroczyńcę, czego od niego chce, a dobroczyńca odpowiada, że przenoszenie to ogromna praca i nie może wykonywać tego sam. Ma przenośników strategicznie rozmieszczonych we wszystkich wszechświatach, którzy wykonują jego pracę i chce, aby Kevin został jednym z nich. Kevin mówi, że nie będzie wykonywał takiej złej pracy, ale dobroczyńca odpowiada, że ma już wiele wersji Kevina z różnych wszechświatów pracujących dla niego, więc ostatecznie Kevin też się ugnie. Kevin siada i zaczyna modlić się do Boga, co zaskakuje dobroczyńcę. Na początku się śmieje, ale Kevin nie przestaje.
Dobroczyńca staje się wściekły i krzyczy na Kevina, ale ten nadal się modli i ostatecznie znika. Kevin przeprasza rodzinę Tiny i odchodzi. Mija 5 lat, podczas których Kevin utknął w tym wszechświecie i dowiaduje się, że cała Ziemia znajduje się pod totalitarnym reżimem ustanowionym przez samego dobroczyńcę. Ludzie na tej ziemi zdzierali się nawzajem w wojnach i konfliktach, a następnie przybyli przenosiciele, działając w tajemnicy, przenosząc wszystkich problematycznych ludzi, takich jak politycy i duchowni, aby zapewnić spokój. Przenosiciele używali urządzeń na nadgarstkach zwanych dewiatorami. Potem dobroczyńca przybył i przekształcił ten świat na swój obraz pełen strachu, nieufności i całkowitego braku wiary. Ludzie żyją w nędznych warunkach, bez nadziei i marzeń, ale Kevin zawsze szuka drobnych światełek w całkowitym mroku. Kevin teraz żyje pod fałszywym nazwiskiem, ponieważ jest poszukiwany za nielegalną modlitwę w kawiarni sprzed 5 lat. Dobroczyńca nie wróci do niego od tamtego czasu. Kevin spędza czas na niskopłatnej pracy, aby móc pozwolić sobie na jedzenie. Pisze również z pamięci wszystko, co pamięta z Biblii i potajemnie rozprowadza ją wśród ludzi, ponieważ Pismo Święte jest całkowicie nielegalne w tym wszechświecie. Ma jednego przyjaciela z pracy, Gabriela, który pomaga mu, a obaj potajemnie szukają przenośnika, aby Kevin mógł ukraść jego dewiator i wrócić do swojego własnego wszechświata. Gabriel próbuje czasami przekonać Kevina, że może Bóg się poddał, ponieważ żyje w tych nędznych warunkach od 5 lat. Jednak Kevin nadal ma wiarę. Kevin przychodzi do specjalnego kina, w którym ludzie mogą oglądać alternatywne wersje siebie z innych wszechświatów. Właścicielem kina jest Russo, przyjaciel Kevina. Russo wyjaśnia, że wcześniej ludzie lubili oglądać wersję siebie i żyć przez nie pośrednio, ale teraz chcą widzieć wersję siebie, które radzą sobie gorzej, tak aby poczuć się lepiej. Wszystkie alternatywne wersje Kevina są okropnymi ludźmi, robiącymi straszne rzeczy, ale w jednym wszechświecie widzi Molly i jest zachwycony. Russo mówi, że jest to niezwykle rzadkie, aby ktoś mógł zobaczyć inną osobę w alternatywnych wszechświatach i Kevin traktuje to jako znak od Boga. Następnie odbywa się protest, ponieważ most jest zablokowany przez policję i nagle mężczyzna przebiega przez tłum i znika w powietrzu. Ludzie myśleli, że przenosiciele opuścili tę planetę razem z dobroczyńcą, ale okazuje się, że nadal są tutaj. Kevin zyskuje nadzieję, że uda mu się znaleźć dewiatora. Kevin widzi kobietę zostawiającą swoje dziecko bez opieki w sklepie spożywczym i przypomina sobie, że tak stracili swojego syna z Molly. To wywołuje w nim spiralę wspomnień, w którym przypomina sobie, jak on i Molly stopniowo się oddalali, ponieważ wierzył, że ich syn nadal gdzieś żyje, podczas gdy ona chciała tylko opłakiwać stratę. Desperacko szuka alkoholu w śmietniku i znajduje trochę, ale zanim zdąży wziąć łyk, jego sąsiad Raid zaprasza go na kolację. Podczas kolacji okazuje się, że Raid i jego rodzina wiedzą, kim naprawdę jest Kevin i Raid prosi go, aby nauczył jego córki Biblii. Kevin siada z nimi i opowiada im historię Hioba.
który stracił swoją rodzinę, majątek i zdrowie z rąk diabła, ale ponieważ jego wiara w Boga nigdy nie zgasła, otrzyma z powrotem dwa razy więcej niż stracił. Na telewizji ogłoszono, że dobroczyńca powrócił do tego samego wszechświata, a celem wizyty jest ponowna próba przekonania innego Kevina do zostania przenośnikiem. Kevin ponownie udaje się do kina, aby sprawdzić, czy natknie się na alternatywne wersje Molly, a mimo wątpliwości Russa, znowu tak się dzieje. Tym razem ma możliwość przeglądania wszystkich alternatywnych wersji Molly. Jest jedna, która jest pielęgniarką i samotną matką, inna, która jest nauczycielką, a w końcu jedna, która wydaje się być terapeutką i nosi wisiorek, który Kevin jej dał. Kevin zdaje sobie sprawę, że to jest jego własna oryginalna Molly, ponieważ dobroczyńca powiedział, że nigdy nie przestała nosić tego naszyjnika. Jest bardzo szczęśliwy. Russo jest zszokowany. Kevin pyta, w którym wszechświecie się znajduje, ale Russo mówi, że próba odkrycia tego nie ma sensu, ponieważ nawet nie ma dewiatora. Kevin zdaje sobie sprawę, że w tej chwili zna dokładną lokalizację tylko jednego dewiatora na nadgarstku dobroczyńcy. Decyduje się go ukraść. W tym celu prosi Gabriela o zdobycie broni. Gabriel ostrzega go, że próba stawiania czoła diabłu tylko z bronią to zły pomysł, ale Kevin nie słucha. Następnego dnia dobroczyńca przybywa z innym Kevinem, aby go zrekrutować. Oryginalny Kevin próbuje wejść do restauracji z bronią, ale gdy przechodzi przez drzwi, ląduje we własnym pokoju. Próbuje to zrobić kilka razy, a za każdym razem kończy tym samym. Ostatecznie zostaje postrzelony w ramię. Kevin staje się sfrustrowany i błaga Boga o choćby odrobinę pomocy. Wtedy dobroczyńca pojawia się w pokoju i kradnie broń Kevina. Sprawia, że Gabriel pojawia się i pyta, czy to jego broń. Gabriel mówi, że nawet nie zna Kevina. Dobroczyńca śmieje się z tego, jak szybko ludzie są gotowi wydać Kevina, właśnie tych, których próbuje uratować swoimi stronami z Biblii. Zwraca uwagę, że Bóg pomógł mu raz, a potem zostawił go samego na następne 5 lat cierpienia. Nie zrobiłby tego, gdyby Kevin zgodził się na jego ofertę. Zatroszczyłby się o niego na zawsze. Kevin pyta go, gdzie jest jego syn i żąda, aby powiedział, czy go przeniósł. Dobroczyńca nie odpowiada. Zamiast tego mówi, że Kevin nie jest dobrym człowiekiem, tak jak jego wszystkie inne wersje i udowodni to. Prosi Kevina, aby spojrzał na zewnątrz. Kevin odkrywa, że policja zastrzeliła Raita tylko za to, że go znał, a następnie policja rusza za nim, strzela do jego pokoju. Gabriel zostaje zabity. Gdy Kevin upada na ziemię, zauważa dewiator na nadgarstku Gabriela i uświadamia sobie, że jest przenośnikiem. Chwyta urządzenie i przenosi się do innego wszechświata, gdzie wpada do jeziora.
Potem znowu się przenosi i ląduje w szpitalu psychiatrycznym, gdzie jest ścigany przez inne wersje Gabriela. Spotyka Tinę, kelnerkę w szpitalu psychiatrycznym i tonie w poczuciu winy, gdy uświadamia sobie, że skazał ją na ten los. Ale zanim zdąży przeprosić, Gabriel przybywa i Kevin znowu się przenosi. Tym razem ląduje w domu alternatywnej wersji siebie, będącego bossem mafii, który próbuje go zastrzelić i zabrać jego dewiatora. Kevin jednak wciąż ucieka. Na koniec Kevin wraca do swojego pokoju, aby zobaczyć, jak Wright jest załadowywany do karetki. Policja dostrzega Kevina i zaczyna go ścigać. W pośpiechu biegnie do kina, gdzie odnajduje oryginalną wersję Molly. I Russo podaje mu współrzędne jej wszechświata. Wreszcie Kevin przybywa do jej wszechświata i staje przed nią. Mówi jej, że kocha ją bardziej niż cokolwiek innego na świecie i przeprasza, że nie dał jej przestrzeni na opłakiwanie ich syna. Mówi, że mogą się znowu razem związać, ale Molly stwierdza, że to on zakończył ich związek. Kevin uświadamia sobie, że w tym wszechświecie mógł to zrobić. Wygłasza wielką przemowę o tym, jak oboje mogą działać w każdej rzeczywistości i wszechświecie. To, że są razem, ma dla niego sens. Przemowa porusza Molly, ale zanim Kevin zdąży dokończyć, dobroczyńca przybywa i zabiera go z powrotem. Odkrywa, że wiedział o wszystkim, co Kevin robi przez ostatnie 5 lat. Po raz kolejny, aby udowodnić, że Kevin nie różni się od innych Kevinów, daje mu wybór. Może albo zjednoczyć Tinę z jej rodziną w tym wszechświecie, albo zjednoczyć się z Molly. Kevin zastanawia się nad tym wyborem przez chwilę, a dobroczyńca mówi, że to Kevin chce Molly. Nie czyni jego wyboru złym. Kevin stwierdza, że dobroczyńca jest niczym innym jak kłamcą, na co dobroczyńca odpowiada wściekle, że to nie on jest kłamcą, lecz Bóg. Mówi, że Bóg twierdzi, że dba, chroni i wybacza, ale jeśli naprawdę tak jest, dlaczego pozwala diabłu na tak straszne czyny? Dlaczego pozwala, by ten świat stał się mrocznym bałaganem, jaki jest? Mówi, że Bóg ich porzucił. Kevin odpowiada, że nawet w tym mrocznym bałaganie w najgorszych miejscach widział piękno i nadzieję, co sprawia, że jest bardziej przekonany niż kiedykolwiek, że Bóg istnieje. Wybiera Tinę i w sercu żegna się z Molly. Dobroczyńca jest wściekły i próbuje zabić Kevina, ale w tym momencie pojawia się jasne światło i Kevin znika. Kevin budzi się w łazience w restauracji, bez najmniejszego zadrapania i wychodzi, aby zobaczyć Molly siedzącą samotnie przy barze. Okazuje się, że to Molly, pielęgniarka oraz samotna matka. Kevin podchodzi do niej i używa tej samej kwestii, którą ona użyła, gdy pierwszy raz podeszła do niego z powodu wyzwania. Prosi ją o randkę, a ona się zgadza, co w końcu prowadzi do ich małżeństwa. Kevin żyje niezwykle szczęśliwie z Molly i ich dwójką dzieci, córką i synem.
Tak jak Job, Bóg dał mu wielokrotnie więcej, niż stracił, aby nagrodzić jego wiarę. Koniec. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Ci się nasz materiał, polub nasz kanał i subskrybuj, tak aby być na bieżąco z podobnymi treśćmi. Daj nam znać również, jaki film chciałbyś, abyśmy dla Ciebie podsumowali. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.